Witam moich widzów. Dzisiaj z bratem przyjechaliśmy do firmy Universal na Wrak Race. Mamy naszą rakietę Fiat 600. O! Daje ognia. Mamy tutaj profesjonalnego kierowcę zatrudnionego i zbieramy charytatywnie na chore dziecko, które wspomagamy finansowo i
I tak jak słychać, niektórzy już nie wytrzymują, już muszą.
no, nie wytrzymał. Dobra, wsiadaj, bo już nie dają rady.
Tak, no.
Samochód został przygotowany, ma wzmocnienia ogromne, ale coś już dymi, kierowca, dymi! Zobacz, jak paruje.
Grzeje się?
No.
No to żyje!
No. O, zaraz rozjadą.
Wszyscy zawodnicy będą walczyć w najtrudniejszych
Które miejsce dzisiaj?
No musi być pierwsze, inaczej nie ten. Innego miejsca nie zamierzamy zająć, tylko pierwsze. Jeszcze trochę udekoruję naszą rakietę napisem rolnicy. Plutycz oczywiście. O! Idealnie. I teraz oficjalnie wrzucam pieniążki dla chorego Filipka, które zostały zebrane u nas na podwórku. O, poszło na Filipka. I teraz
I tak oto pierwsza runda wyścigu wystartowała, prosimy gromkie brawa na pierwszą rundę, drodzy Państwo, już na kładce, już na dole można kibicować.
no i pojechali. I teraz idę do ludzi nazbierać więcej pieniążków.
No i teraz jest okazja, aby
No, pojechali.
A co ty mi daj? Nie dawaj kasku.
Weź ty ścigasz się.
Oj. Ktoś chce zaistnieć na YouTubie, powiedzmy, bo tutaj nagrywa. I symbolicznie złotówkę wrzucić czy tam do puszki. Słucham?
Co zrobić?
Bo zbieramy na tego Filipka. I tutaj chłopak nagrywamy i kto ile może. O, już pani zgubiła. Nawet grosik się przyda. Nawet grosik się liczy.
Karol, patrz, jadą, jadą, Karol, zobacz.
Dziękuję. Pojechali. A to, a nie, to nie nasz pojechał. Nie nasz. Symbolicznie. Bo symbolicznie, kto ile ten... Ale to dawałeś chyba. Chyba dawałeś już. No właśnie. A teraz oficjalnie. No. O! I nawet dziecko swego, powiedzmy, kolegę wspiera.
Dawaj, dawaj! Jarek jeździ elegancko, na razie na drugim miejscu jesteśmy na tym okrążeniu, a jak dalej się skończy, to my tego nie wiemy. Ważne, że samochód jedzie dalej. To ty, ła, to ty nie wiedziałeś, że wody nie trzeba?
Jest drugie miejsce mamy, przeszliśmy dalej!
No to cóż, jesteśmy po wyścigu. Fartownie Jarka drużyna wygrała.
No
Także komisyjnie, tak jak było mówione, 500 zł
tak jak było umówione. Do
To
na szczytny cel, to
puszeczki.
tak jest, na
nie szkoda.
Dobra.
Filipka.
Gratulacje.
Dzięki.
No.
Gratulacje.
Ja by jak najwięcej tutaj nazbierać, bo to
Oby tak.
Tych zielonych.
wiadomo.
Dokładnie.
Mogą być i drobne, nie ma różnicy. Aby cała puszka była, tak jak widać, pieniądze brzęczą. To coś jest. No. Parę złotych mamy.
No.
Nasz samochód daje rady, a ja dalej zbieram pieniążki. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału Gienek i Andrzej, do komentowania i do czekania na następny odcinek. A ja idę zbierać na chorego Filipka dalej pieniądze.